Witam, z tej strony matt26, a to jest prezentacja mapki Sosnovka. Tu możecie zobaczyć ładny krajobraz, jaki nas otacza na naszej farmie. Ale zaczniemy od prezentacji kombajnu Toruma 760, bo na poprzednim filmiku, na prezentacji maszyn, po prostu nie miałem obrazu z kombajnem i nie dodałem go. No to teraz go Wam pokażę. Oczywiście model jest bardzo dobrze wykonany. Są nalepki, ładnie się ładnie błyszczy. Widać, postarali się z modelem, jak zresztą z każdym modelem w Farmingu 15. Tutaj mamy złożoną sieczkarnię. Zobaczycie, jak ona się bardzo fajnie rozkłada. O, te krzaki. Tutaj mamy header. On jest 9-metrowy. No i dobra. Odpalamy kombajn. No ładnie się nam odpalił. Możemy oczywiście ruszać motowidłami do góry, do przodu i do tyłu i w dół. I rozłożyć trzeba kombajn. Zbiornik wygląda bardzo fajnie. Już bardzo przypomina mi jeden zbiornik z case'ów. Może nawet jest identyczny, ale dobra, odpalamy. No i jedziemy. Animacje oczywiście są standardowe. Wszystko ładnie widać, jak wysypuje, jak wsypuje, jak kosi. I teraz zobaczcie, jak się rozkłada i składa sieczkarnię. Widzicie? Bardzo fajnie to wygląda. Łamie się na dwie części i się ustawia. Właśnie to jest jedna chyba z lepszych sieczkarni w tych kombajnach tutaj w farmingu. Przejdźmy do środka. Lusterka są ustawione idealnie, wszystko ładnie widać za nami. Kierownica, jak i przyciski, i konsola i wszystko ze środka wyglądają identycznie jak w sieczkarni. Więc możliwe, że jednak poszli na łatwiznę. Chociaż, jak mówiłem też wcześniej, nie wiem, czy tak w realu jest. Tutaj mamy okienko na zbiornik, ładnie nam się sypie pszeniczka. Koguty mamy dwa z przodu, jeden z tyłu. Dobra, co tu dłużej mówić o kombajnie, jak to jest prezentacja mapki, więc tyle widzieliście z kombajnu. I on jest właśnie, mi się wydaje, że on będzie konkurował, że tak powiem, właśnie z Case'em i z New Hollandem. Mają bardzo podobne pojemności, one mają po 12-14, a ten ma 12. I headery oni mają też trochę większe, <clears throat> przepraszam, ale można dokupić 12-metrowy do New Hollanda lub 10,5 do Case'a. Dobra, zaczynamy prezentować mapkę.
Tu jak widzicie jesteśmy na naszej farmie. Przejdźmy się po niej. Tutaj mamy hangar, że tak powiem, na wióry. Sami widzicie teraz magazyn na wióry. Obok mamy na buraki. No i na ziemniaki. Zobaczcie, jak ładnie te taśmociągi wyglądają. Fajnie, że nie dali tych takich, co były standardowo na mapce w 13, 11 i tych innych. Postarali się i zrobili nowe taśmociągi. Tu nam ziemniaki spadają. Tutaj tak samo mamy, ale nie wiem dlaczego nie dali taśmociągu do wiórów. No dobra, jak chcieli, tak zrobili. Tutaj mamy nasze silosy i nie tylko silosy, bo wszystko jest w jednym miejscu praktycznie. Tu mamy właśnie możliwość wysypywania na przyczepę. Widzimy ładny otwór. Paliwo, wielkie belki do paliwa. Tu dystrybutor mamy. Tu mamy oczywiście wsypny do naszych silosów. Tu nasze silosy są. A w tych beczułkach, no i oczywiście w tym silosie możemy ładować sobie nawóz i oprysk. <clears throat> A tu zaraz obok możemy sobie nasiona ładować. Niestety po drabinie nie wejdę. Tu fajna taka rurka jest, ale nie widać nic z niej, jak się sypie. Tutaj obok naszych hangarów mamy wiatę na nasze maszyny oraz warsztat z kanałem. Fajnie by tu było można dodać mod hardpoint, ale niestety mapka jest zapakowana i zaszyfrowana, więc ciężko będzie ją modyfikować. Zobaczmy, czy Zobaczmy, czy przeskoczymy przez okno. Ach, nie ma szyb, dobra, wybiłem. Z tej strony naszej farmy jest wszystko. Idziemy teraz do najważniejszego na tej farmie. I co ucieszy na pewno nie jedną osobę. Tu mamy silos na kiszonkę, a obok mamy swoje krowy. Tu mamy właśnie naszą oborę na krowy. Czochradła mamy dla nich. Tylko szkoda, że nie można otworzyć tych bram, żeby wjechać, na przykład obornik wygarnąć. Te krowy mogą sobie jeść, wchodzić do środka, żeby się przespać lub załatwić się. Tylko trochę psuje ten klimat ten robot, bo nie jest on taki pod ten styl stary. Chociaż tutaj trochę poniszczone jest, takie pordzewiałe, ale z zewnątrz nie wygląda za fajnie. Tu pewnie na wodę jest. Oczywiście wody nie dajemy, tylko samą paszę. To jakieś, powiedzmy, ogrzewanie.
I za tą oborą mamy swój obornik oraz basen na gnojówkę. Zobaczcie, tutaj coś tam jeszcze jest, to jest ziemia. A tu mamy trochę tego jeszcze na dnie. Tu jakiś tam silos, pewnie miał być on na paszę, ale jest tylko tak dla wyglądu. Kupmy parę krówek, zobaczymy, jak one tam sobie ładnie, oj nie to, ładnie chodzą. Kup, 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 kup. Nie wiem ile tam, weźmiemy z 26. Ok. I widzicie, tutaj jak nam krówki ładnie chodzą. Zobaczmy, czy jest jakaś w oborze. Nie, nie ma w oborze. Szybko się przejadę, bo jeszcze mamy drugą część naszej farmy. Tutaj o właśnie mamy możliwość sprzedaży słomy i siana. No i tu jakieś takie pomniejsze budynki, jakaś jeszcze wiata na nasze maszyny. I co ciekawe, mamy jeszcze wagę na swojej farmie. Jak widzicie, tam mam dwa sto i tu jeszcze telefon. Oczywiście telefon z pomocą, jakby ktoś nie wiedział co i jak. No i zaraz obok też farmy mamy tablicę z misjami. Tu się ona schowała. Tu jeszcze jakiś budyneczek, taki sam jest koło pola, albo przynajmniej bardzo podobny. No, mam nadmisję. Dobra. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba w tej mapie, znaczy jedyna, jest może ich więcej, ale taka bardziej, którą widać na pierwszy rzut oka, to są znaki. Znaki wyglądają fajnie, ale niestety zobaczcie. O, przenikam przez znaki. Nie wiem, dlaczego Giants zrobił przenikalne znaki tak samo na oryginalnych mapach, gdzie przy patchu chyba 1.2 jeszcze były one z kolizją, a teraz niestety one nie mają kolizji. Dobra, to tyle z naszej farmy. O, zobaczcie, jeszcze mamy nowy ruch uliczny, ale coś mi się wydaje, że słabo to wyskalowali, bo zobaczcie, tu taka ciężarówka, a tu mam pick-upa swojego, jest dużo większy od niej. Dobra, to gdzie jedziemy wpierw? Jedziemy do sklepu. Zobaczcie, mapka wygląda mniej więcej tak. Są i małe, i średnie, i jedno ogromne pole. Czekajcie, może wyłączę mapkę jednak, żebyście mogli podziwiać ten krajobraz. Tam mamy jakiś pomnik, posąg pszenicy. Tu ładny most i pod nami jest rów taki, albo jakaś rzeczka taka ładna. No widzicie, jest duża różnorodność takiej roślinności w wodzie. Są jakieś glony, jakaś trzcina jest i coś jeszcze tam może być. Tu mamy jeszcze ładnie takie skarpy okrojone, po prostu prawie pionowe są. O, kolejny pojechał.
Tylko że to są modele z tego, co usłyszałem, bo zobaczcie i zobaczyłem. Płyniemy sobie w glonach. Tutaj trawy w ogóle nie ma. Nic nie rośnie. Tu dopiero się zaczyna, więc odtąd raczej jest już normalna ziemia, a tu jest model. I dobra, widzicie, ładny mamy mostek. Tam mamy pierwszy skup, jaki jest obok nas. Zaraz zajedziemy do niego. Tutaj nie opłaca się rozpędzać ciągnikiem, bo jak przydobrzymy, to wpadniemy do rzeki. Hamuj, hamuj. O, tam w oddali widać skup drzewa. Jak już jestem tutaj, to podjadę do niego i zaraz wrócimy się tam. Ojej, nie utop się. No i tutaj właśnie możemy sobie sprzedać nasze kłody. Kłody sprzedajemy do wody, po prostu wrzucamy je. No i się sprzedają. To szybko wrócimy do tamtego skupu. Ten skup się nazywa, już wam mówię, wiejski elewator zbożowy. I naprawdę wiejski, bo tutaj mapka ma swój klimat jednak. Wszystkie budynki praktycznie są takie poniszczone, pordzewiałe, jakieś tam elementy mają. Jakieś takie deskowate, drewniane i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tu właśnie mamy ten elewator. Tu jeszcze możemy sprzedać chyba słomę. Nic nie ma na mapie, ale raczej będzie można tu sprzedawać. Może jest wyższa cena niż tam koło farmy, nie wiem, nie wiem. Tu widzimy znak pszenicy. Skoczymy szybko do sklepu. Sklep jest bardzo też fajnie zrobiony, bo jest otwarty. Niektóre maszyny, jak się kupi, lądują na parkingu tym o właśnie lub w środku. I to też fajnie wygląda, bo na przykład jak kupujemy jakiś samochód, to on jest tutaj właśnie postawiony, oczywiście w drugą stronę. Teraz jak wjechałem, to on jest w tą stronę, mniej więcej, tak, tutaj stoi. No i na sklepie mamy napisane, nie wiem co, bo niestety nie znam rosyjskiego ani cyrylicy, więc pewnie to pisze sklep albo coś w tym rodzaju, ale nie jestem pewien. I tu jakieś dookoła są budyneczki. Tutaj mamy plac, żeby móc sprzedawać pojazdy tam za większą trochę kwotę. No i tyle ze sklepu. Jedziemy sobie dalej. Pojeździmy sobie na przełaj. Tu mamy lasek, więc będzie można się też pobawić w drwala. Tu jakiś ładny wiatrak. Tutaj droga mamy do takiego miasteczka, tam gdzie piekarnia jest. Tam dojdziemy jeszcze.
Tu mamy stację benzynową. Przepraszam, stację benzynową, kury. Przynieśli nam krowy na farmę, a kury nam zabrali. A szkoda, bo też można byłoby mieć je na farmie w końcu. No i widzicie, tam ładnie sobie chodzą. Tutaj nie wiem, możliwe, że jajka się będą pojawiać, jak jakieś się pojawią. Jakąś tam wiatkę na jakieś tam maszynki, chociaż nie wiem po co, bo kury i tak nie wymagają żadnej tam paszy ani nic. Bardzo mi się podobają te silosy na trawę. One są rozmieszczone po... no parę jest ich chyba 3 lub 4. I tutaj oczywiście pewnie jakaś misja się pojawia i trzeba skosić trawę, a przy okazji mamy gdzie ją sprzedać. A stacja benzynowa jest tutaj. O. Można sobie zajechać, zatankować. I stacje benzynowe są takie same wszędzie, więc też trochę tak jakby ubogo, bo stacji jest... Tam jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, 5 stacji benzynowych i każda wygląda tak samo. Mogli trochę jakoś pozmieniać lekko budynki lub ułożenie ich. Byłoby ciekawiej. A tu mamy miasteczko. Tu widzimy jakieś rury gazowe chyba, bo żółte. Plac zabaw ładny. Tylko niestety na tych konikach nie można się bujać, bo nie chcą się opuszczać i podnosić. Zjeżdżalnie i takie inne, bo tu obok też jest szkoła. Tam ją chyba widzimy. Pojedźmy sobie przez domostwa. No tutaj właśnie mamy szkołę, mi się tak wydaje, bo jest... O, bo jest plac zabaw tutaj i zaraz obok szkoły też jest. Tutaj właśnie mamy... Dla mnie to jest plac treningowy parkura, zobaczcie. Jesteśmy tutaj, skaczemy tu, potem idziemy na drabinki szybko. Skaczemy, biegniemy, skaczemy. O, nie trafiłem. Spacja mi nie wcisnęła się. I parkour, dobra. Tutaj mamy dalej domki. Tu już jest trochę większy ruch uliczny, ale widzicie, jakie są trochę inne, znaczy trochę, w ogóle są inne samochody na drogach. Są tylko chyba trzy, właśnie ten taki samochodzik, ten taki jakby sedan i pick-up. Nic więcej nie zauważyłem. Tu mamy jeszcze jakiś, nie wiem, stary budynek, sklep, gdzie jajka możemy sprzedawać. Tutaj zaraz będzie chyba jeszcze biogazownia jest niedaleko. Zaraz też tam zajedziemy. Tu jakaś tam dystrybutor gazu, czy coś w tym rodzaju. Tu jeszcze jeden, a właśnie, jeden jest skup.
Trochę też jakoś tak za wysoko są podniesione te niektóre poprzeczki. Tu jest bardzo ciasno, na większe maszyny nie da rady wjechać, ale kto tu by grał na wielkich maszynach? Mapka jest akurat pod takie maksymalnie do średnich, do T6, albo nie wiem, no Puma to by była chyba największa, jaka można byłoby tutaj ją wprowadzić. No i tu jakiś malutki lasek, nasze pole, tam jeszcze jakiś budynek jest, tu mamy biogazownię. Biogazownia też jest bardzo klimatyczna, zobaczcie, już widzimy taką kopułę. Nawet jest sporej wielkości, bo tu mamy jakiś parking, wagę oczywiście, silosy, ich jest 5. Oj. Mamy tutaj właśnie te kopuły, miejsce do wsypywania kiszonki. I ciekawym rozwiązaniem jest to, że możemy sobie po drabinie wejść, czy po schodkach i zobaczyć, ile mamy obornika. Skoczmy. Ach, basen. Będzie można tutaj pływać, jak będzie tego więcej. I tak, z biogazowni tu jeszcze mamy ładny taki budyneczek. Nie no, naprawdę mi się biogazownia bardzo podoba. Nie jest ona taka sama jak na tych dwóch innych mapkach. Mapka tak samo ma takie jakby drogi gdzie indziej, żeby prowadziły do jakichś innych miejscowości, ale niestety, znaczy niestety, no, są poblokowane, bo dalej nie ma nic. Po prostu koniec mapki, jak widzicie tam na mapie, w minimapie. Już dojechałem do krawędzi. Tutaj mamy też dużo, dużo, dużo torów położonych. Tylko szkoda, że nie jeżdżą pociągi same. Trzeba puścić po prostu pociąg ten nasz, gdzie się sprzedaje zboże, czy tam jakieś, nie wiem, drzewo chyba można też sprzedać. Ale widziałem też, jest pociąg do buraków, specjalnie zrobiony. Tam też zajedziemy. Tutaj mamy właśnie ten skup, pociąg. Podchodzimy i odsyłamy go tam dalej. Dobra, jesteśmy na obrzeżach mapy. Zajedziemy zaraz. Gdzie tu teraz was zaprowadzić? Pojedziemy sobie tam, gdzie jest ten zielona przyczepa. Tam, gdzie się sprzedaje trawę. A może jednak pojedziemy na sam dół, tam mamy jeszcze skład drzewa. Tu widzicie właśnie kolejny zjazd na jakąś inną miejscowość. Dobra, idziemy prosto. Tu mamy jeszcze ładny mostek kolejny oraz tą rzeczkę.
Ta mapka powinna się nazywać Two Rivers. Zobaczcie, mamy dwie rzeki i takie dwa stawki małe. I tutaj właśnie sprzedajemy nasze drzewo. Tu pewnie wywalamy je. Nie musimy już na pociąg wrzucać, chociaż wtedy też nie musieliśmy, ale jak ktoś chciał się pobawić, no to mógł powrzucać sobie. Tu mamy jakieś pole 33, które wygląda jak jakaś strzałka. Ciekawie to wygląda, ale mogli to trochę jednak zaokrąglić, byłoby takie, lepiej by to wyglądało trochę. Tam z oddali widać pełno drzew. Tutaj mamy kolejny skup. Skupy przynajmniej wyglądają wszystkie inaczej. Mają jedynie tam jakieś drobne cechy wspólne, ale jakoś niespecjalnie przypominają same siebie. Tu jakaś drabinka, obok mamy wagę oczywiście. Wagi są takie same tak samo jak stacje benzynowe. O właśnie, jeszcze pojazdy z ruchu ulicznego potrafią jeździć po rondach, więc to też jest ciekawe. Tu mamy właśnie tą stację. Tu mamy owce swoje. Ładna obora, ale nie możemy do niej wejść, po prostu owce lądują tutaj. Wszystko pozamykane. Obok nich mamy również silos na trawę, jakiś tam budyneczek, przejazd kolejowy. Gdzie to mnie doprowadzi zaraz? No jedziemy dalej. Widzicie, ładne krajobrazy są na tej mapie. Wszystkie takie bardzo pasujące. Tekstury tak samo zostały wymienione, bo widzicie, tutaj mamy dirt, a on wygląda dużo lepiej niż ten, co znamy z poprzednich mapek. Tu kolejny most, tam mamy most kolejowy. No i tutaj mamy kolejny skup. Dwa skupy praktycznie obok siebie, ale ten jest do buraków. Tu możemy sobie sprzedawać buraki i pewnie ziemniaki dałoby radę, ale nie próbowałem jeszcze. No i obok mamy zwykły taki elewator pociągowy, że tak powiem, na zboże. To jest fajnie rozwiązany wjazd, bo tak, tu mamy właśnie już skup i musimy jechać taką beczułkę. Tu wjeżdżamy, jedziemy tędy, tu właśnie mamy ten ładny budynek i nakręcamy i driftujemy. O właśnie, można tutaj fajnie driftować. <laughs> Ciekawe. I tu sprzedajemy. Zaraz obok oczywiście jest kolejny skup i rondo. Nie wiem, czy jest tu jest wjazd.
To wygląda, jakby też można było drzewo sprzedawać. Zobaczmy. Bioelektrownia, to tak, to będzie można wióry sprzedawać tutaj. No i pewnie kłody tak samo dałoby radę. Jakieś tam garaże, tam właśnie bioelektrownia. Teraz wyjazd trzeba znaleźć, jest wyjazd. Dobra. Tam mamy stację benzynową, nie będę tam zajeżdżał, bo wiecie, jak wygląda. Zobaczmy teraz, gdzie jechać. Tam będzie w lewo to nasza farma, to pojedziemy na piekarnię. Przy okazji pooglądamy sobie krajobraz. Tam właśnie widzimy tą górę z lasem. To jakaś tam inna taka góra w oddali, ale to już jest za terenem mapy, więc tam nie zajedziemy. Ach, wepchaliśmy się mu. Tam widzimy Toruma i właśnie naszą farmę. Mapka ogólnie jest trochę płaska, ale są takie wzniesienia, jakieś lekkie górki lub naprawdę jedna wielka góra. Więc teren jest taki urozmaicony, tak samo z tymi polami, jak mówiłem wcześniej, są małe, średnie i jedno duże. Więc na pewno... O, jaki fajny przystanek. Więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie tutaj, nikt nie będzie narzekał. I tu mamy kolejną taką wioseczkę. W tej wiosce mamy dostęp do właśnie piekarni, do skupu, taki pomnik. Gdzie tu wjechać teraz? Na początku się zastanawiałem, jak tutaj wjechać, aby wystarczyło trochę dalej pojechać. Tutaj możemy kury, a jajka sprzedawać. I tu mamy... O, ale schodki, muszę to zrobić. Oj, nie to. Czekajcie, o. Puk, puk, nikogo nie ma. Dobra, to lecimy dalej. No i tutaj zajeżdżamy. I tutaj możemy sprzedać swoje plony. Gdzie teraz jechać? Sklep odwiedziliśmy. Tutaj jeszcze nam zostało centrum ogrodnicze. Tam zajedziemy. Zobaczcie na to. Tu jest strasznie wysoko. Jak się jedzie jakimś niskim ciągnikiem lub ciągnikiem z obciążnikiem, który niestety nie chce podnieść się wyżej, na przykład tak ma Proxima. Nie, nie Proxima. Fortera. <laughs> Nie, dobra, zaraz wymienię wszystkie Zetory. Ten malutki, Major właśnie. Tak Major ma, że on obciążnik ma strasznie nisko, to on wtedy tam uderza i nie chce podjechać dalej. Trzeba jakoś pokombinować i wtedy można bez problemów z nim wjechać. No to no, wróciliśmy na naszą farmę, ale tylko na chwilę.
Mijamy ją i jedziemy do centrum ogrodniczego. Zobaczmy, czy znajdę drogę. A tutaj jest tak samo gdzieś na tej rzeczce jest przejazd taki piaszczysty. Tylko nie jest on w każdym miejscu. O, jest tutaj akurat, widzicie? Możemy sobie właśnie przejechać. No i jesteśmy bliżej centrum ogrodniczego. Zaraz pewnie zawieszę pick-upa. Na szczęście nie udało mi się. <laughs> I tu właśnie mamy te centrum. Możemy sobie tutaj pokupować sobie sadzonki drzew. Oczywiście tylko jednych. O, ale mnie wywaliło. Przecież byłem tam. I tu mamy szklarnie. One fajnie wyglądają, bo są tak jeszcze dookoła obrośnięte. Widać, że to jest taka wiejska, czy wiejski magazyn ogrodniczy, czy jak to się tam nazywało. Możemy oczywiście też kupić tutaj nasiona, sprzedać swoje wióry. Te wióry się też sprzedaje, z tego co widać po teksturze. I uzupełnić nawóz. Tu też fajny budyneczek. No i dobra. Mi się wydaje, że z prezentacji mapki to jest wszystko już. Zobaczyliście te ważniejsze miejsca oraz trochę krajobrazu. To teraz wjedziemy do lasu. No i co? Ja się będę z wami żegnać, bo muszę pograć jeszcze na tej mapce, bo jest naprawdę świetna. O, dobra. <laughs> No i tyle będzie raczej z tego. Nie wiem, czy będę <laughs> w stanie podnieść samochód teraz. I tym właśnie miłym akcentem będę kończył odcinek. Więc na razie, cześć.